Pomaganie w popełnieniu samobójstwa jest jednak nielegalna, tak ogłosił sąd w Hadze. Mianowicie chodzi też, dwie organizacje się jakby biją o sobą, bo z jednej strony mamy takie coś jak własna wola do na przykład, do na przykład eutanazji i to, że, a z drugiej strony jest obrona praw człowieka, które robi to, że człowiek ma prawo do życia. No i te dwie organizacje na, na jakby granicy prawa kłócą się w sądach, się wspierają, bo z jednej strony właśnie jeżeli ktoś chce, że tak powiem, odejść, to może to zrobić, ale z drugiej strony no nie jest tak też to łatwe, no też wtedy tam chyba podpis dwóch lekarzy jest potrzebny, jakieś tam badania, że faktycznie nie ma dla tej osoby ratunku i tak dalej. I można to zrobić, ale z drugiej strony opieka, pra- Stowarzyszenie Praw do Życia właśnie z tym wszystkim się kłóci, bo jeżeli masz prawo do życia i tego nie można ci zabrać jakby, i to jest ten wieczny spór, który, znaczy spór, teraz to jest jakby na antenie, na antenie, na antenie teraz wszystkich, wszyscy o tym mówią, znaczy dwie organizacje się biją w sądach o tym, kto ma rację i każda szuka własnego, własnej luki w jakimś tam prawie, bo jak wiadomo, że prawo tam można, jeżeli jest na przykład spisane, to można na przykład na różne sposoby je interpretować i o to właśnie chodzi w tym całym sporze.